Jesteśmy w Brawl Stars. Mamy nowy event. Co, odbierzmy sobie kredyty. Tutaj szybko. Widzowie, mamy nowy event w Brawl Starsie. Ja to trochę muszę ściszyć. Okej, powinno być git. Mamy nowy event w Brawl Stars. I nie rozumiem jakby, dlaczego my nie mamy jeszcze tego epickiego Star Dropa. Zapewne dopiero jutro będzie, ale i tak tak ciśniemy z tymi killami. Co ja mam Dynamike'a. Bierzemy sobie solo, solo. Później zagramy w parze. Więc co, lecimy. Widzowie, czy chcecie klub dla widzów? Mogę zrobić, ale niestety na drugim koncie będzie klub dla widzów. Więc jak ktoś, jakbyście chcieli, jakbyście grali na przykład w klubie dla widzów. Cholera, ruszyć się nie mogę. A właśnie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ta propozycja się wam podoba. Możecie zostawić suba, lajka. Lecimy po trzysta subów na razie. Lecimy po dwieście pięćdziesiąt. Zostały nam dwa suby do dwieście pięćdziesiąt i za- później już będzie z górki do tych dwustu. trzystu znaczy się. Więc dziękuję wam, widzowie, bo to jest naprawdę... Jeszcze niedawno, jeszcze przed świętami nawet nie miałem dwustu subów, a tutaj zaraz wbijamy trzysta. Naprawdę, jak to, jak to szybko leci. Jak te suby szybko lecą. Dziękuję wam, widzowie, za to. Gdyby nie wy, to... Widzowie, jutro odcinek Zbuduj Łódź. Więc lubicie tą serię, napiszcie komentarz. Kolejny odcinek, jak jak dwie, dwie osoby w ogóle pisały, kiedy odcinek, więc dzisiaj jest odcinek z Brawla. Nie wiem, czy, czy uda mi się zmontować, czy nie. Postaram się zmontować. Ale to muszę... Ale raczej nie będę montował odcinków z Brawla, bo tego raczej nie będę montował, bo jest muzyka brawlowa, więc... Yy, chyba że teraz jeszcze wyciszę zaraz po tej rundzie muzykę brawlową, to wtedy po prostu od tego czasu muszę sobie...
Bum! <laughs> Ale ogólnie mamy brąz jeden, zarąbiście, siedemset pięćdziesiąt monet, przyda się, bo wbi-, bo ej, zostało mi sześćset monet. Cholep, cholipka, cholipka. Co widzowie, zostało mi bardzo mało monet, więc na kim ja jeszcze nie mam tutaj za bardzo wbitej rangi? Karl? Czyżby? Widzowie, sprawdzamy tutaj szybko. Na kim ja nie mam brąza jeden, a na, na kim mi dużo nie zostało. Kupimy sobie hiperdoładowanie do Leona. Tak, Leona. Ja będę wbijał jeszcze że, że Edgarka będę... O, Rico mam ba- bardzo mało. Będzie evencik, to będę wbijał Rico. Nie będę wbijał oczywiście Edgara na poziom mistrzowski, bo będzie event i nawet chyba o sto, nawet więcej jak wbijemy, więc widzowie, po obejrzeniu odcinka wbijajcie do Brawl Starsa i róbcie kille. Nie umiem nim grać. Nie umiem, no po prostu nie umiem grać Rico. Więc zagramy sobie batalię, żeby oczywiście mieć fajnych teammateów i żeby oni wszystko za, za, za mnie robili. Nice, tak trzeba się ustawiać. Trzeba się ustawiać w życiu, widzowie. Trochę to dziwnie, że ja wam to mówię. Tak jak było zamierzone. Nie ten... Okej, zamiast zaraz ta bomba wybuchnie. Bum! Tak jak mówiłem, trzeba się ustawiać w życiu. Nice. Ale widzowie, napiszcie w komentarzu, czy macie karnet kupiony. Ja mam. Nie, nie plus, mam zwykły. Ale szczerze, jak ktoś nie chce wydawać majątku na te karnety plus, a nie, nie zależy wam tak szczerze na tytułach, to polecam wam kupować sobie zwykłe. Mega się opłacają moim zdaniem. I pum! A jak myślicie, myślę, że z dziesięć tam te, dziesięć tam przyjdzie? Okej, cztery, no to dziewiętnaście.
Zro- tutaj odbierzmy. Tu w ogóle będziemy mieli już Stardropa. Nie. Jeszcze jakąś misję musimy wykonać. Więc co widzowie, lecimy dalej, wbijamy poziom mistrzowski, kupujemy hiperdoładowanie do Leona. No i co? Sobie w ogóle zgadnijcie, jaki film na kanale ma najwięcej wyświetleń. Dam, da, da, dam, mega świnia! Pobił mój rekord. Czy chcecie więcej mega świniek będzie? Będziemy mieli tysiąc subów, widzowie, to będę robił więcej live'ów z telefonu, bo od tysiąca jest pełna jakby możliwość robienia live'ów, pełne, bo ja mam na razie ograniczone, jedynie z kamerki mogę robić live'y dla was. Jakoś by się to dało zrobić, ale by było trochę ciężko. Nie wiem, czy na konsolach można mieć... Czy na konsolach na przykład można mieć live'y. Live'y to tylko z komputera wiem, jakbyśmy mogli zrobić, na przykład z Brawla. Na razie nie mam sprzętu, żeby robić, ale mam pewien pomysł, żeby po prostu widzowie połączyć tutaj się na Discordzie. Kurde, widzowie, przekręciłem. Połączyć się na Discordzie i wiecie, i zrobić przechwytywanie ekran. Tylko a Houston, mamy problem. Na telefonach nie działa przechwytywanie ekranu chyba. Co mogę zrobić innego? Nie wiem, muszę coś wymyśleć. Muszę napisać w ogóle do Toriego, jak on robi live z telefonu.
Co widzowie, lecimy tutaj. Otworzymy sobie Star Dropa. Jak zostawić lajka, to może będzie, będę miał szczęście, nie wiem. Nie chcę was przekupywać, to jest jakby wasza decyzja, czy warto zostawić suba. Lubicie gry, na przykład nie lubicie jakiejś gry, którą ja nagrywam, piszcie, jakie chcecie gry, to będę je nagrywał. Tylko żeby nie były płatne, ok? To macie dużą szansę, że nagram akurat waszą grę, może zrobimy kiedyś serię gry od widzów. Musicie na... Okej, okay, widzowie, otwieramy Star Dropa. Epicki, kurde. Ale emotka do Shelly zawsze będzie, zawsze na plus. Może tutaj nam coś fajnego dropnie. Jakby tutaj na przykład dropnęło tysiąc monet. O matko. Na kulit. Weźmy sobie kulit. Myślę, widzowie, Spike czy Lori and Lo... La, no, no, czy Larry and Lori, czy Spike. Bo będę mógł odblokować, ale wtedy będę miał tylko jakoś sto Spike'a. Ale w sumie raczej będę kupował następny karnet. Bo sezon w Fortnite dopiero będzie. Jakby raczej nie będę miał wszystkich karnetów tych. Raczej nie będę kupował większości, ale chyba co drugi karnet będę kupywał. Jakoś tak. Ale i tak nawet to się bardziej opłaca niż kupywanie tamtego, bo i tak jest więcej nagród niż było w tamtym karnecie non-premium. Jest więcej nagród niż było, niż jest więcej nagród non-premium teraz niż kiedyś było. Dajcie. Ale nie ma chromatyka. To jest minus. Ale za to są trzy skiny. Widzowie, lepiej było, jakby co miesiąc by był Brawl Talk i wiecie, by mówili, co będzie na miesiąc, tak jak teraz jest chyba, chyba mówiłem na dwa, trzy miesiące. Jak wasz, w, waszym zdaniem jest lepiej? Moim zdaniem powinni mówić na dwa miesiące i, i tak zawsze na dwa miesiące.
Co, widzowie? Robimy misję, otwieramy kolejnego stardropa. Jej! Kolejny stardropik, już drugi na tym odcinku. Może ten będzie szczęśliwy. Nie wiadomo. Błagam monety, ja chcę monety. Kurde, podwajacze. Czemu jak chcę monety? Nie mam, nie mam monet. Ale jak nie chcę monet... Matko boska. Musimy trafić jakiegoś legendarnego stardropa, a w nim tysiąc monet. To jest nasz cel. Widzowie, dalej, dalej nie zrobiłem tych gier, y, tych misji z grami w drużynie. Nice! O, teraz zagram sobie na dół. Ile ja mam misji? Pan P, E, E. Raz pod wodę, raz na dworze, pan P, E, E. Pan P to jest taka sigma, widzowie, która wam robi pam pam i już nie żyjecie. Trochę w sumie jak Shelly. Ale Shelly to jest bardziej taka wkurzająca postać, która jest wkurzającą sigmą. To jest taka definicja kampera. No, kto nigdy nie kampił Shelly? Niech pierwszy rzuci kamieniem, kamieniem ten, kto nigdy nie kampił Shelly z ultem. Tak czekał, aż ktoś podejdzie i będzie miał jakieś szanse. Będzie na przykład się chciał schować w tych krzaku. Nie! Ja, wy, ja wyskakuję z ultem i dupa i zyzoli. I wiecie, i już nie, nie żyjemy. W ogóle widzowie, wczoraj był opening gazetki nowej i jakoś w lutym będzie opening kart, całego takiego zestawu kart. Więc zapraszam. Czekajcie, bo jakoś w lutym powinien być, jakoś tak w lutym. Czekajcie, bo w lutym będzie. My jeszcze nie kończymy. W ogóle podoba wam się ten skin do pana P? Pan P, E, E. Ej, to jest Sigma, widzowie, zobaczcie. To jest Sigma, prawdziwa Sigma. To jest prawdziwa, widzowie, Sigma. To jest taki gigachat. Szef.
Paczki. Widzowie, niech każdy, każda osoba, która chce, żeby Krzyś, aka Krzyśmas, wrócił do nagrywania na YouTubie. Ten zostawi lajka, ja mu to przekażę. Ja im to, ja wam to przekażę, ja mu to przekażę. Więc jak lubicie Minecrafta, to zostawcie lajka, żeby Krzyś, aka Krzyśmas, wrócił do nagrywania Minecrafta, bo mu zbanowali kanał. My na razie mamy ferie, więc raczej będziemy coś kminić z jego kanałem po feriach. W ogóle, jakby ktoś nie wiedział, to z Krys- Christmasem będą wakacje, wakacje. Dzisiaj mamy wakacje. Ale więcej wam nie zdradzam. Dopiero w wakacje, bo... Bo to miało być z Sokarem. Ale... Ale powiedział, że nie. Już mieliśmy to nagrać, już mieliśmy to wrzucać i tu telewizor, telewizor. Tak jak to mój tata mówi. Nie wiem. Postanowił, że nie wrzucamy tego. Ja się na niego za to nie obrażam. To jest normalne. Ale nie rozumiem tego, bo sam chciał, sam nalegał, żebyśmy to nagrali. O! Czyli wychodzę na zero. W ogóle widzowie, fajna wiadomość. Przegi- przeginąłem. Zobaczcie moje stare konto. Mam więcej zadymiarzy o jednego, no ale do cztery legendy to jest takie... Ja myślę, żebym z czterech zadymiarzy odblokował, jakbym weszedł na te konto. To jest Jean, kiełek, matko, jak ja bym chciał mieć kiełka. A tak to... Czy mam więcej mityków, ale mam mniej legend. Ale na przykład nie mam Gale'a. Nie mam Groma. Nie mam tutaj, nie mam tutaj. I tutaj w ogóle mam... Ale najbardziej, najbardziej co mnie denerwuje, że jak straciłem ko- to, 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 to dwa pucharki. Co ja bym dostał, jakbym te dwa pucharki...
Co ja bym dostał, jakbym te dwa pucharki nagle wbił? Logicznie. pięćdziesiąt tych. Nice. Wtedy chyba jeszcze były nawet skrzynki. Wtedy jeszcze odebrałem. Widzowie, ja już będę się żegnał. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku.